Witajcie widzowie w nowym odcinku z Sowietów z Workers and Resources. No i tak, dzisiaj zaplanowałem, żebyśmy pobudowali może tutaj kolejną dzielnicę, zaplanowali, ponieważ bloki już mam ostro tu przepełnione. No i co, fajnie, ostatnio udało się załatwić dzięki wam mm, z produkcją lepszych samolotów. Naprawdę dziękuję wam za komentarze i za całe wsparcie. Zarąbiście. No i tak, e, w razie co, może kiedyś w przyszłości postawimy albo jeszcze jedną halę taką montażu, aczkolwiek pięćset ludzi to i tak jest sporo. E, wiem, że się zajmiemy na pewno też tutaj linią, bo okazało się, że ja trochę za słabe dałem te... E, jak to się nazywa inaczej? Po prostu linię średniego napięcia, powinienem wysokiego dać. I dlatego tak się stało, że mamy czasem problemy z prądem. Chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu wspieracie mój kanał, szybciej się rozwija, jesteście na bieżąco z odcinkami, nic nie przegapicie. No i co? Hmm, trzeba będzie się zająć wreszcie budową, no bo znowu hajs widzę, że ładnie. Bardzo dobrze, niech rośnie. No a tutaj na spłatę kredytu, którego tutaj e, już wam pokazuję, e, należność, o proszę bardzo. Nawet już spłaciliśmy coś tam, także spoczko. E, nie wiem co prawda jak to działa, czy oni mi co... Nie, zwróć pożyczkę mam w ten sposób, także okej. I pożyczkę tu mam w dolarach. No w razie co mówię, jak załadujemy calutki ten, yy, albo to na pół podzielimy, jedno wyślemy i no zobaczymy. Na pewno pozbędziemy się tych pożyczek jak najszybciej, żeby mieć spokój. No ale dobra, mamy tutaj z tymi, zaraz zobaczymy. Jeden bloczek kosztuje trzydzieści, prawie czterdzieści tysięcy, także dosyć sporo. Przydałyby mi się, no znowu produkcja wstrzymana, to też się jakoś coś z tym zadziała. No i fajnie by było w ogóle mm, rozpocząć z rurociągami, bo wtedy byśmy mogli posyłać albo tam ludzi, albo byśmy zobaczyli, żeby... Kurczę, głównie to straż, żeby była, to wtedy byśmy mogli gdzieś połączyć to na granicę i by nie było problemu. Byśmy zarabiali ogromne pieniądze. Um, co byśmy tutaj mogli zrobić? Hmm. Tak się zastanawiam. W ogóle też uniwersytet medyczny będziemy potrzebowali. Dobra, może nadawanie sygnałów. Weźmiemy sobie, jeśli mam taką. Hmm. Albo podsłuchy telefoniczne na razie niech będą. Niech się tu bawią. Mówię, raz jest ten prąd, raz go nie ma. Trzeba będzie też tutaj bar wybudować, bo pamiętam, że ci ludzie mają z tym problemy.
Także już działam. Dobra, weźmy sport. My sobie może yy, basen chciał im. A, niech będzie taki kryty. dwadzieścia tysięcy akurat. Będą mogli korzystać z tego non-stop. Nawet, a dobra. Oczywiście za ruble. O. Okej. Oj, kurde, i kliknąłem ten i nie to. Rublami, rublami, bo to, to mi się nie spodobało. Ale cóż, dobra. O, o. Kurde, nie wiem za co hajs wzięło mi to. Bo miałem jeszcze cztery. I zeżarło mi. Zagraniczna siła robocza? Nie, nie wiem, nie wiem. No nic, dobra. Wypuścimy może niedługo z tym aluminium. Problem z zasilaniem. Tak, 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 wiem, wiem, wiem. Z tym są problemy. No fajnie. Tu widzę, że akurat ludzi jest. Tylko też z tym prądem. No mówię, też yy, chętnie bym to wymienił jakoś, żeby lepszy ten prąd był. E, tylko znowu to kasować, nie wiem ile to mnie kosztuje. My poprowadzili po prostu jakieś duże, na przykład takie. Ale to kosztuje... Eee, wiecie co? To w sumie mogę spokojnie tak zrobić. E, to weź, wezmę, skasuję. Tylko tu jest rozdzielnia wysokiego napięcia. Czy ja mimo wszystko będę mógł połączyć to? To jest problem. Priorytetami. Okej. Taką zwykłą bym nawet zrobił. No i byśmy musieli to później połączyć, co jest trochę problemem. Kurczę, jakby tym się zająć? Hmm. No i czy ja z tego będę mógł się znowu zająć? No zobaczymy. Na razie sobie to zrobię. Czy ja mogę? Nie mogę. Jak to połączyć w takim razie? Tu mam... Nie do końca wiem, jak to zrobić. Linię wysokiego. Hmm. To niepotrzebnie w ogóle ja budowałem. To tak by wynikało teraz, jak ja bym musiał... Hmm. O, ciekawie, ciekawie. No bo nie ma jak do tego połączyć.
Chyba że tu wszystkie są już i dlatego tylko tak jest. O. Zaraz zobaczymy. Wezmę z tego, yy, co by tu zmienić. A wezmę tutaj to. Kasuję. O. I co? Mogę to połączyć? Bo nie sprawdziłem, nie wiedziałem, że tu jest jakieś wejście. No nie mogę. A mniejszego? Tego, tego też nic. I ani do tego, ani do tego nie mogę. Kurczę, jakby to zrobić? O. No nic. Teraz jeszcze muszę to naprawić. Ja nie wiem, do czego to szło. Chyba do tego. No trudno. O, zakończono badania, ale to szybko to idzie, serio. Tyle ludzi. Dobra, nadawanie sygnałów bierzemy. Co by tu zrobić? Hmm. I... O, ja cię kręcę. Teraz to widzę, że zrąbałem i to dosyć ostro. O ja, właśnie, budynek jest bez zasilania. Uuu. Co ja tu pomajstrowałem? Dobra, musimy to, widzę, chyba skasować. Hmm. No, teraz to powiem wam, że popsułem mi to tak srogo. E, jak tu to teraz idzie? Tu widzę, że idzie tak. Tu tak, ale... Dobra, tu czaję. No i co tu? I tu. Dobra. O, tu nie mogę. Kurde. Dobra, robimy w takim razie tak, tak, tak i tak. Okej, powinien być prąd teraz. Jak to budynek jest bez zasilania? Jakim cudem? To nikt tu nie pracuje? O kurde. Co jest? Okej, już teraz jest git. Dobra, no nie no, nie mogą tak robić, bo jak nam produkcja stanie, no to trochę nie będzie za ciekawie. No, powiem wam, że nie wiem, nie wiem jak mam to połączyć. Hmm. Z tą elektrycznością. Miałem budować miasto, czyli kolejne dzielnice. No i tak trochę słabo. No bo to jakbym chciał tutaj walnąć i to połączyć z tym. Okej. No i tak, tu mamy teraz prąd.
Spoczko. No i teraz chciałbym jakoś to połączyć, tylko czy ja do takiej podstacji to uda mi się to dać, czy nie da się, nie uda mi się? Zaraz zobaczymy. Może uda mi się w taki sposób, aby tu było tak i wiecie, tu gdzieś tam może tego prądu im dam więcej. O kurde. Tu też zrąbałem. Genialnie. No to co, nie da się do tych podstacji? No bo to by nie miało sensu. No bo... O kurde. Mam rozkminę, naprawdę. I to do czego służy w takim razie? Co, mogę z tego jakoś... Hmm. Nie no, to nie ma prądu. Kurde. No powiem wam, widzowie, że wkopałem się z tym. Liczyłem, że mogę jakoś to połączyć. Jeszcze jest w ogóle transformator. Kurde, i trzeba było od razu transformator zrobić. I myślę, że to by było wtedy cacy. Dobra, to to niszczę, tylko zaraz mi kasy zabraknie. Bierzemy i wysyłamy ten. Ee, pyk. Niech płynie, jedź do przystanku po prostu. Bo nam się zaraz forsa skończy. Chociaż tutaj widzę, że... Okej. I mam nadzieję, że ten transformator to działa tak, jakbym chciał. Nie można usunąć. Okej. Dobra. To też skasuję. No i ten transformator powinien mi, wydaje mi się, że zadziałać tak, jakbym chciał, ale zaraz zobaczymy. Weźmiemy sobie to. To jest połączone. I pyk. I pyk. Jak to budynek jest bez zasilania? Eee, nie czaję w ogóle tego. Jakim cudem? Tak powinien działać transformator, tak mi się przynajmniej wydaje, ale Niedobrze. Coś to moje kombinowanie z tym nie za bardzo się sprawdza. Chyba że ja tutaj coś skopałem, ale nie wiem, nie wiem. Nie no, jeszcze raz. No tu jest to połączone. No zaraz. Tu. I tu. No zaraz. Jeszcze raz to zniszczę, kurde, bo szlak mnie weźmie zaraz, bo nie wiem, co jest grane z tym. Muszę płacić za to kasę. Okej, zaraz będę miał problem. Dobra, tam to powinno polecieć i powinniśmy dostać trochę kasy, plus tamci płyną. No, bardzo mi zależy na tym, powiem wam. Rozdzielnia. No ta rozdzielnia powinna działać. No dzisiaj, kurczę, jednak elektryczność będzie. Kurczę, no. No i wysokiego, to mi się wydawało, że no powinno to działać. Ten też ma takie, ten też ma takie. Chyba że transformator, nie wiem, no nie służy do tego, co ja myślę. Ale jakoś powinno to działać. Hmm. Bo, no bo tutaj nawet jakbyśmy chcieli to połączyć, to ja nie mogę i tak to, no, no bo nie rozumiem, co, poprowadzę to. Hmm. Oho, znowu tu coś zrobiłem, dobra. Pięknie. Albo zaraz po prostu postawimy kolejną tą, tylko z, nie z tego, tylko... O, dobra, robimy inaczej. Weźmiemy to. To było chyba tu. Okej, no na razie nic tu nie trąbią. No a ja tutaj to i tak wybuduję. Najwyżej, nie wiem, możecie coś mi doradzić z tym. Bo naprawdę myślałem, że na luzie tu się to ogarnie. A tutaj niespodzianka. Nie myślałem, że z elektrycznością będą takie poważne problemy.
Okej. No jest tutaj piękne napięcie. I teraz chciałbym poprowadzić to do na przykład tej podstacji. Tylko ona niestety stąd nie bierze, a z tego nie mogę do tego podłączyć, także jak ten prąd mieć, kurde, z dużej rozdzielni. No jeszcze mam coś takiego jak pytanie i odpowiedzi. E, czy ten coś mi tu powie? Nie. Kierownik budowy. Już mi się nie chce wierzyć. O. Budowa linii wysokiego napięcia. Hmm. Możesz doprowadzić linie wysokie wyłącznie do punktów przyłączeniowych. Ale no proszę, tu jest jakiś... E... Nie, no to dobrze, czyli transformator tu powinien być. Tak wynika z tego. No zaraz zobaczymy, bo powiem wam, że jaja jak berety. Tu linie są, dobra. No, mam nadzieję, że zadziała to. Dobra, dawać ten transformator, bo przecież hajsu na to poszło naprawdę dużo. Aż szkoda. O. Dobra, no i teraz kliknę tu. No i ten transformator ma moc. I teraz powinienem z tego, prawda, poprowadzić do tego. No i mamy, dobra, to wtedy coś mi się nie połączyło widocznie. I teraz tu nie powinni ci mieć... Jakim cudem nie macie prądu? Jak to budynek jest bez zasilania? O, w mordę. To tu się odwaliło. Co jest? Nie no, powinien... Powinien być prąd, nie? O kurde. Już się cieszyłem. No i coś tutaj wynikło. Kurde, no. Dobra. Nie no, tu jest niby. Ciężko mi jest powiedzieć, powiem wam. Co tu się odwaliło? Dobra. Znowu muszę chyba usuwać te, aczkolwiek czemu to, to jest bez zasilania? Ja tego nie rozumiem.
Zaraz, dobra. Kasuję tu to. Jeszcze raz to wszystko to połączę, bo przecież, kurde, człowiek zgłupieje. A już w sumie zgłupiał. O co tu chodzi? No tak, ci mają prąd dać e, tym, prawda? Okej, to jest raz. Ci... A, już widzę chyba. Tu mi się do tego to się zrobiło. Dobra. Tu pyk, pyk. No powiem wam, że dawno czegoś takiego nie odkminiłem. Yy, I weźmiemy teraz to. To z tym. A to tutaj. I już powinniście... Aha, no cały czas mi pokazuje, że tu nie ma prądu. I jakim cudem? Ja się pytam. Jak tu wszędzie jest... To. To to nie wyrabia? Ach, kurde, no jak ja mam tu zrobić? Jak tu nie ma węgla. Trzeba zacząć, widzicie, od podstaw i dopiero później patrzeć na to, bo zresztą mnie zdziwiło, że tu prąd był. No dobra. Ale jaja, naprawdę. Nie myślałem, że takie tu się rzeczy zaczną dziać. Tu jakiś inny znowu kabel jest. Też mnie dziwi. I tu coś idzie. To nie wiem, do czego jeszcze połączę, ale no, zobaczmy. Okej. I tu jeszcze szła ta. Dobra. No nie jest to w prosty sposób, ale teraz powinno wszystko działać. Okej. Uff, chociaż tyle. Bo już naprawdę było ciężko. To to wiem, że jest tym lipa trochę. Dobra, bierzemy co? Telewizor. Telewizja. No kasy jest, dobra. Jak tam? Przypłynął, nie przypłynął? Zapas pięćdziesiąt ton.
Dobra. No tak to tutaj wszystko się dobrze odbywa. Także okej. No i dobra, myślę, że to na dzisiaj będzie tyle. Myślę, że no już w przyszłym odcinku na bank pobawimy się tu w rozbudowę. Eee, zobaczymy. Oj, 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 widzę, że tu i tak dymy. Trzeba będzie tu na pewno pobudować szkoły, przedszkola, bary i inne takie pierdoły, żeby ci ludzie byli zadowoleni, bo naprawdę widzę, że też głównie to bezrobocie mnie dziwi. Wydawało mi się, że duże z tych autobusów. No ale cóż. No dobra. Jeśli się podobało, możesz stawić lajka. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka.